Hi, it's Martin Tyler again.
Oh, what a save! Oh, yes! Breathtaking! Oh, that's tremendous! There it is! Ta! He put the game to bed.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam Was w ostatnim dniu urodzin Futa. To jest ósmy dzień w oczekiwaniu na ostatnie wyzwanie budowania składu oraz mam nadzieję paczkę za 125 tysięcy, którą będę mógł sobie szczęśliwie dzisiaj odebrać, ale to za 10 godzin, za 11 prawie. I skończą się te paczki za 100 tysięcy. Tyle rzeczy posprzedawałem tych jednorazowych kart, bo miałem ich dużo, bardzo dużo. Otworzymy sobie tą paczkę za 100 tysięcy, gdzie jest 24 zawodników, wszyscy złoci, wszyscy rzadcy. No, mam nadzieję, że coś tutaj wypadnie i to będzie tylko preludium do tego, że z paczki za 125, bo tam chyba jest 30 zawodników, wszyscy rzadcy, że tam wpadnie jeszcze coś lepszego, bo tamta paczka będzie niesprzedawalna, z tego co wiem. Kurde, no 100 tysięcy. Debeściaki, zostawcie łapę w górę i otwieramy. O, jest coś, inform. Alves, 86. On kosztuje jakieś 130 tysięcy chyba. Paczka mi się zwróciła. Tak jest, paczka mi się zwróciła. Mamy tu jeszcze Ansenho, Giuliano Bailiego. O, mamy Memphisa Depaya. Nie wiem, ile on jest teraz wart. Zaraz sprawdzimy. Jesus. Jesus. No, całkiem, całkiem, powiem wam. Jestem zadowolony z tej paczki. Patrzyłem przed chwilą właśnie na te informy. Nie, on nie jest wart 130, on jest 40 wart. Ale dupa. Czemu mi się wydawało, że ponad stówkę? O, żeż. Ale nie narzekam, nie narzekam. Inform jest. Chociaż ja nim grał nie będę najprawdopodobniej. Ach, no dobra. To teraz czekać te niecałe 11 godzin i zobaczymy, co będzie w ostatnim wyzwaniu z okazji urodzin w FIFA. No jednak to nie koniec z paczkami za 100 tysięcy, jako że wcześniejsza, poprzednia paczka ta otwarta za 100 tysięcy zwróciła mi się w 4 piątych, bo z 80 tysięcy z niej wyciągłem. A Dani Alves, nie Dani Alves, tylko jak on się nazywa na imię? Alves, no poszedł ten bramkarz za 35 tysięcy, 35 500 chyba.
Także no, niewiele, myślę, że dużo więcej, ale nic to. Mamy na kolejną paczkę za 100 tysięcy. Mam ponad 5000 zawodników w klubie, także ja sobie poradzę. Albo coś pohandluję, nie ma problemu. To nie jest problem z tym hajsem tutaj już w tej Fifie. Cóż, otwieramy paczkę za 100 tysięcy i chciałbym, żeby tutaj było coś jeszcze lepszego. Jakieś nadzieje są zawsze, każdy takie ma, tak samo jak wy, tak samo jak i ja, że jak otwieramy paczkę, to zawsze z wielką nadzieją, że ach, man, nóż coś wyjebnie, jakiś Messi albo Ronaldo, nie? No, zobaczymy. Otwieramy. Oby coś było. Walkoutu nie ma. O, dwie 84. Glik, najlepsza. O, fuck. <laughs> No to ta paczka mi się nie zwróci już na pewno. <laughs> Może w 1/10. Ale jazda. Glik i co? Co tam jeszcze 84 był? Smalling. Jeszcze Varane, Slimani. Kante tutaj nie pominęłem gdzieś. No niestety. No niestety. <laughs> Tak to wyszło, jak to wyszło. Kolejnej paczki za 100 tysięcy nie będzie. Raczej. <laughs> Chyba że się zdenerwuję i coś tam pokombinuję. Zaraz zobaczymy. Ale nie liczyłbym raczej na to. Raczej już tylko czekamy niecierpliwie na paczkę za 125 tysięcy. I jeśli, bo to jest warunek, jeśli zrobimy ósme, dzisiejsze ostatnie zadanie z urodzin Futa. A więc okej.